Serwus, to będzie dobry wszystkim bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, a to kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta. Dzisiaj jest ze mną Eliska. I oczywiście na wstępie zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, ponieważ dzisiaj będzie ciekawy odcinek.
Serwus!
Wy już wiecie, o co chodzi, Eliska totalnie nie wie, ponieważ no to będzie no, odcinek na plus dla Elizy, o ile oczywiście będzie miała w tym odcinku szczęście, bo inaczej no to no nie będzie na plus niestety, ale myślę, że będzie naprawdę, naprawdę całkiem fajnie. Także słuchajcie, koniecznie zostawcie łapeczkę do góry, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie i wbijajcie na mój sklep z koszulkami, jeżeli chcecie mieć taką koszulkę właśnie, albo na przykład takiego case'a fajnego, no to wbijajcie, są też różne fajne case'y z Eliską na przykład i w ogóle, także słuchajcie, koniecznie wbijajcie do opisu, ponieważ tam są wszystkie potrzebne linki, także wbijajcie do opisu.
O, fajny, fajny. Dokładnie.
Na Instagrama możecie też iść mojego milkacz przez 2A, Eliza Szypula, fajne Instagramy.
Tak.
No i słuchajcie, możecie napisać, jak tam pierwszy tydzień w szkole, bo już jest piątek, także słuchajcie, nareszcie, nareszcie piątek, piątunio, także superancko. I tak, Eliska w dzisiejszym odcinku nie miała Eliza ma zarąbiście.
Nie wiem, co mam robić. Ja tylko się dowiedziałam, że nagrywamy ogólnie.
Dobra. Słuchajcie, uwaga, uwaga. Wy widzowie już wiecie, ale wytłumaczę to tobie, między innymi. Także tak, w dzisiejszym odcinku, Elisko, masz za zadanie zbierać diamentów. Diamenty, co nie?
Diamentów, no.
Diamenty. I wyobraź sobie, że jeden diament to jest 100 zł dla ciebie.
Takie prawdziwe?
Tak, ale jeżeli nie znajdziesz innego diamenta, to wdajesz mi 1000 zł.
Nie podoba mi się.
No ale możesz, nie wiem, na przykład 26 diamentów, to masz 2600 zł.
Ty mówisz poważnie?
Poważnie. Nie, no poważnie, 100 za diamenta.
Poważnie, poważnie. Dobra.
Dobra? No to, słuchaj, nie mam kopalni, musisz gdzieś sobie znaleźć miejsce.
No, gdzie masz kopalnię?
To jest wszystko, nie, tam nie ma kopalni.
Tu jest kopalnia.
No nie ma kopalni, mówię ci. To jest, wszystko leży oczywiście w twoim interesie, zależy, jak się potoczy to dla ciebie.
Bor.
Zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie, czy Liska da radę oczywiście, czy nie. Może jeżeli chcecie więcej takich oczywiście odcinków, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zostaw ten motor lepiej, musisz sobie nacisnąć na niego, wiesz. Trzeba na niego nacisnąć, żeby nim jechać, Eliza. No właśnie.
<gasps>
No, takie rzeczy są tutaj na Palionowie. Także no myślę, że koks. Ale no, Sara, wiesz jaki jest, masz mało czasu, bo masz 10 minut.
Mam tylko 10 minut?
Masz 10 minut.
Czy mogę się tu wkopać? Będę się tu wkopywała.
Nie, nie możesz się tutaj wkopać, musisz iść za granicę państwa, Palionowo, no, czyli za granicę Palionowa.
Co to znaczy? O kurde.
Musisz iść gdzieś, nie wiem gdzie, ale będziesz miała dokładnie 10 minut zaraz.
A, mi swędzi ręka. Ja jestem pierwszy raz na tym o co chodzi, jakiś szop w ogóle.
Więc musisz iść gdzieś po prostu za granicę naszego miasta Palionowo.
Ale jeszcze nie, mi się nie... Czemu ja skaczę? Ludzie złoci, ło.
No, więc no nie, to wszystko zależy od ciebie tak naprawdę, czy dzisiaj, no, jakbyś oglądała, to byś wiedziała.
Kogo to jest domek?
Tyle ci powiem.
No,
Więc znajdź po prostu jakieś miejsce, możesz tam iść na przykład w góry tam, dalej, dalej, no nie?
no właśnie wiem, chcę iść.
O, wow, wow, wow. Tutaj widzę, że umiesz obsługiwać się takimi rzeczami. Także no wszystko zależy od ciebie tak naprawdę, Liza, więc no powodzenia.
Oczywiście.
Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, no to oczywiście łapkujcie, moi drodzy, ponieważ no jak będzie dużo łapek, no to oczywiście zrobimy więcej sobie takich odcinków, także koniecznie oczywiście zapraszam do łapkowania.
A może jeden węgiel to jest 1000 zł?
Nie. Nie.
No, dobra.
Nie.
Nie, tak nie działa. I lepiej się wkop, Eliza, masz, już ci minęła minuta, jak coś.
No nie no, jeszcze nie.
No tak, minęła ci już minuta. Także ja bym się już wkopywała gdzieś w dół. Czemu tak się tak bez sensu kopiesz? Bez sensu.
Bo ja tak się kopię.
Totalnie bez sensu, stara.
To ma sens.
No nie.
To ma sens.
To ci wolniej leci, bo jak będzie 12 minut na liczniku, to koleżanko niestety, ale no nie ma żadnych diamentów w tym odcinku. Także i 1000 zł dla mnie, więc słuchajcie, zobaczymy, czy Eliza znajdzie. Ja jestem naprawdę tego bardzo, bardzo, ale to bardzo ciekawa, czy cokolwiek znajdzie.
Już myślałam, że zrobiłam.
To się wszystko okaże.
Dobra, czekaj, F3.
Możecie pisać, możecie słuchajcie, pisać w komentarzach oczywiście, jak myślicie, ile Eliza znajdzie diamentów, ile zarobi w tym odcinku.
0, jestem pewna.
Po co to kopiesz? Marnujesz czas, Eliza.
To tego nie ma nie kopać, tak?
Eliza, ja mam chyba z 20 staków żelaza w domu.
Aha, myślałam, że jesteś biedna.
No, także słuchajcie, zobaczymy, jak Eliza pójdzie, możecie pisać komentarze i w ogóle piszę, słuchajcie, jak tam u was nastawienie do szkoły, w sensie jakby już minął pierwszy tydzień, także możecie pisać. Ja ogólnie w przyszłym tygodniu mam sprawdzian już zapowiedziany, kartkówki, coś znaczy kartkówki, odpowiedzi ustne, no jakby muszę jakąś lekturę przeczytać, podobno jakieś przedwiośnie, nie wiem, no jakby spoko opcja, myślę, ale no zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie.
Ja mam kartkówki 3.
No i Eliza tutaj widzę, że no nawet, słuchajcie, nie jest na tym poziomie do kopania diamentów, także widzę, że słuchajcie, 1000 zł dzisiaj zarobię w tym odcinku, więc ja tam się cieszę, słuchajcie, jak najbardziej oczywiście.
Ja nie byłabym tego taka pewna.
No mi się wydaje, że nie znajdzie żadnego diamenta tutaj.
Mi też się tak wydaje. Na jakim się kupię?
Na 11.
11.
Dobra, mu to wyłączę w 3, żeby było tutaj ładniej przejrzyście.
Dobra, idę.
Także oczywiście, lecisz dalej, minęły ci 2,5 minuty, jak coś, tak chciałabym ci tylko przypomnieć. Więc no Eliza, sorry, ale no tutaj widzę, że ci dosyć kiepsko idzie.
Dobra, zaraz się zdziwisz.
Okej, zobaczymy. I słuchajcie, jeszcze raz was zachęcam do tego, abyście, słuchajcie, kupili koszuleczkę z mojego sklepu.
Ani nic nie słyszę.
No.
Ja nie... <gasps> O!
Oj, przykro mi. Oj, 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 oj. Ale zabierz tego emeralda, co? Masz jeszcze kilo na fortunę. I to jest mega plus, bo fortunę trzymasz. Więc jakby możesz nawet uzbierać, wiesz, 20 diamentów za jednym razem, nie?
O!
Bo jak jest fortuna, także no masz ułatwienie, ale mam nadzieję...
O, wow. A jaka jest Fortuna 3?
Ja tak, Fortuna 3 najlepsza, także no ja mam...
O kurde.
To jest najlepszy kilof, jaki jest możliwy. I jakby ogólnie to jest tam Efficiency 5 i Unbreaking 3, także no jakby to jest dobry kilof, Eliza, i jak ty nie znajdziesz żadnego diamenta, stara, to nie ma pieniążków.
No wiem.
7 minut ci zostało. No ten czas leci, słuchaj, bardzo szybko, no.
Właśnie wiem.
Bardzo szybko. Zobaczymy, jak to będzie. Jest naprawdę bardzo ciekawe, czy Eliza znajdzie jakiegoś diamenta.
Najbardziej bym się cieszyła, jakby mi ten...
Nie mam chyba tego. Nie, no nie mieszam, stara. Co ty robisz, babo? Czy się dobrze w ogóle czujesz? Chyba, że jesteś po prostu niepoważna. Jak ty możesz tak robić? No babo. I słuchajcie, jeszcze raz, patrzcie, fajny case, jeżeli chcecie mieć coś takiego, no to wiecie gdzie bić. I jeżeli chcecie mieć również, słuchajcie, plecak, no to ogólnie rzecz biorąc, to słuchajcie, też są plecaki, są, nie wiem, case'y na telefon, właśnie takie, są piórniki i naprawdę, no wszystko totalnie, co chcecie, więc słuchajcie, wbijajcie koniecznie, naprawdę was zachęcam.
O. Dokładnie tak. No i co to jest za jakaś droga jakaś?
Wbijajcie do opisu, a Eliza, no co, i to się tak słabo idzie chyba.
No bo to jest jakaś droga do nie powiem czego, do 4 liter.
No. Oj, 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 o!
<gasps> Wow, prawie wpadłam do lawy, bo...
Jakbyś padła, to byś mi płaciła odszkodowanie, wiesz? You know, you know.
Naprawdę byś płaciła odszkodowanie, bo ten miecz, który ja mam i ten kill-off, to jest, wiecie, mocne.
To jest złoto, stara, złoto, jakby to powiedziała moja przyjaciółka.
Naprawdę mega mocne.
Dobra, wiesz co, idę tam teraz.
No, dawaj, ja tutaj patrzę się na czas.
Najbardziej bałabym się, jakby tam akurat był za ścianą diamenty. To jest najgorsze!
No. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy, jak to Elice pójdzie.
Nie idę tu jednak.
<laughs> Eliza zmienia, słuchajcie, tutaj.
Będę się chyba cały czas prosto i liczę na szczęście, wiesz?
No nie wiem, czy będziesz miała, jeszcze masz 5,5 minut.
Ty to ustawiłaś na pewno teraz.
Nie, no nie wiedziałam przecież.
Żadnej, wszystkie diamenty ustawiłaś.
Dałam ci, ty nawet nie wiedziałaś, co robisz w tym odcinku.
No ja nie miałam pojęcia ogólnie.
Ogólnie to kopiesz się, dałam ci do wyboru, gdzie możesz się kopać.
Jaki dekiel wykopał tutaj wszystkie tunele, bo teraz ja nie mam diamentów.
Więc Eliza, no to wszystko zależy od ciebie, no ja tutaj niestety nie ma żadnej ingerencji, ja tutaj jestem tylko i wyłącznie portfelem, także no jakby ja już tutaj nawet sobie wyciągnę, żeby oczywiście ten, żebym mogła tutaj sobie wstawić ten 1000 zł, które od ciebie wygram, bo no ja tutaj czekam. Jedyne co mam akurat w portfelu to jest dyszka, ale spoko, słuchaj, zrobię ci przelew, jak znajdziesz jakiegokolwiek w ogóle diamenta, także ty się tym nie przejmuj w ogóle. Zrobimy przelewik i czekam, aż Eliza będzie sobie chodziła w Balenciagach i nie wiem, w pasku Gucci.
Myślałam, że to diament.
To będzie za mocne, to będzie za mocne, słuchajcie, jeżeli tak będzie w ogóle portfel mi wypadł, kurde, ja go muszę dać do plecaka, bo kurde, może być, słuchajcie, niebezpiecznie. Jak nie będę miała jutro, słuchaj, znaczy w poniedziałek w sumie, portfela. Będzie kiepsko, co ty tak cicho siedzisz, mów coś, nie?
No bo ja się stresuję, że ja nic nie znajdę.
No nie kop tego przecież, po co to kopiesz, kurde, marnujesz czas strasznie.
I... Aaaa!
Stara, wiesz jak ty jesteś najgorszą osobą w ogóle do tego. Stara, ty tak marnujesz czas w ogóle, ja bym już, no nie wiem, no gdziekolwiek się nie kopała, żeby się kopać, stara, ty musisz szukać diamentów, masz, ile, masz tak mało czasu, babo.
Ile mam?
Nie wiem, jest o 8 minuta, no to 4 minuty masz jeszcze. Chyba ktoś tu wygra 1000 złotych i to nie ty będziesz chodzić w pasku Gucci, tylko ja będę chodzić w pasku Gucci.
Ty już masz puszek gusi.
Yo. Ha.
Ten. Masz patrzyk.
No to będę miała drugi, lol. Beka. Dawaj, no kop się, kop się.
Jak? Kopię się, ale ja się stresuję. Ja nie chcę ci dawać tyle hajsu.
Ktoś tu wygra 1000 złotych. Możecie napisać w komentarzu, kto. Bo ja już nie mogę, ja już po prostu czekam na koniec. Ja wiem, że Liza nie znajdzie.
Aż mnie oczy bolą.
To jest ten moment, słuchajcie, w którym wygram coś w końcu.
O, myślałam, że są diamenty.
Pierwszy raz mogę coś wygrać w życiu, więc jakby to będzie... Może wykopię to złoto, bo akurat złoto się przydaje, bo to jest waluta.
Wow. Nie, bo nie mam czasu.
Okej. Okay. No to będzie, widzę, że tutaj nie będzie kolejnego odcinka takiego. Dobra, dobra. No ale no stara, no. <laughs> Co ty sobie myślisz w ogóle? Pamiętajcie, że o 18:30 są odcinki codziennie, słuchajcie, nie o 10:30, bo niestety jest szkoła, także 18:30, słuchajcie, pamiętajcie.
Dokładnie tak.
I Eliza tutaj, no powiem tobie, że masz 3 minuty. 3 minuty masz. Więc no, ja nie wiem, stara, czy znajdziesz jakiegokolwiek tutaj diaksika, ale powiem ci, że masz takiego pecha, jak zawsze znajdujesz mi diamenty, to teraz ani jednego diamenta.
No. Zawsze ci znajduję tyle diamentów, a teraz ani jednego, stara.
Yo, kolejny, słuchajcie, tunel. Czemu tak robisz?
Nie mam pojęcia, gdzie szłam. Dobra, tam szłam.
Przez to zatkałam się idiotą.
No dobra. Powiem ci, że no chyba ktoś tutaj wygra.
Proszę, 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 proszę.
Nie ma tak łatwo. Jeszcze tylko 2,5 minuty, słuchajcie, 2,5 minuty. Ja nie mogę.
Aaaa!
Masz 2,5 minuty. Jak nie wykopiesz, słuchajcie, diamentów, ja nie mogę, ja zarobię pieniądze, słuchajcie, ja zarobię pieniądze tutaj. To jest, słuchajcie, wspaniały odcinek. Masz w ogóle pieniądze? Na pewno. <laughs> Na pewno?
<laughs> Przy sobie aktualnie 1000 nie mam, ale...
Ale masz 1000, żeby mi wypłacić, tak? Dobra, no to może być. Ja też mam sobie, żeby ci wypłacić tyle, ile tylko chcesz, jakąkolwiek sobie sumkę zapragniesz. Jeżeli chodzi o diamenty, ale wiem, że nie muszę ci nic płacić, bo widzę, że tutaj...
Zamknij oczy. Zamknij oczy.
No.
Mam diamenta! Wykopałam przed chwilą.
No, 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 no. Jedziesz stara, jedziesz stara, 2 minuty.
Czekaj.
Dwie, lawa, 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 niedobrze, bo tam gdzie lawa, to są diamenty.
A gdzie Wow!
Więc naprawdę bardzo niedobrze. No możesz nie stawiać tych, nie marnuj tych pochodni, stara. Bo jest ich mało bardzo.
Ciemno mi było.
No właśnie. Kurde, ja nie mogę, to stresujące. Błagam, błagam, nie, błagam, nie, błagam, nie. Błagam, nie, błagam, nie. Dobra, jest dobrze, słuchajcie, możesz tam iść i ja tam na twoim miejscu już poszła, ale wiesz, tak, robię jak chcesz, jakby, robię jak chcesz, słuchaj, masz minutę 30 sekund. Jezu, myślałam, że to są diamenty. Tam jest cobblestone, więc tam ktoś był jak coś. Widzisz?
Gdzie?
No tutaj jest cobblestone.
A.
No więc ja lepiej iść prosto, chyba, znaczy to jest no, oczywiście twoja decyzja. Uważaj, bo to jest lawa! Liza.
Przepraszam, idę tam.
3 IQ masz.
No wiem.
Nie umiesz grać Minecrafta, czy coś. No tu jest pewnie stara, pełno cobblestone'a stara.
Na minusie. No i co ja teraz mam zrobić?
No, że nie ma tutaj diamentów. Jak jest pełno kobla.
Co?
No musisz gdzieś się wkop się gdzieś w jakieś miejsce.
Co ja teraz mam zrobić?
No ale no nie tam, gdzie będziesz miała tunel zaraz, tylko w jakieś inne.
Ale ja nie mam pojęcia, tam?
No tam prosto, no. Dobra, stara, masz, uwaga, uwaga, minutę. Niecałą minutę, więc słuchajcie, chyba mamy tutaj zwycięzcę tego dzisiejszego, słuchajcie, spotkania, więc no ja już się cieszę, słuchajcie, ja już... No nie kop się tak blisko, znowu wpadniesz do lawy.
Nie padnę.
No w ogóle. Dobra, słuchajcie, ja się bardzo cieszę już, ja myślę, że ja już mogę powiedzieć, że udało się. <laughs> 30 sekund masz.
Proszę.
<laughs> Dobra, dobra, dobra.
Ej, cały czas mi się chce ziewać, ale nie mogę ziewać, bo nie mogę przestać.
O, dawaj, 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 stara. Masz już ostatnie sekundy są. Możesz wygrać albo nie. I chyba ktoś tutaj nie wygra, bo ma 15 sekund do końca.
Co mam zrobić? Co mam zrobić?
No kop cały czas, no po co, czemu marnujesz?
Co mam zrobić?
Bez sensu, ja się kopała do końca, może byś znalazła. No ale co ty robisz?
Kupię się.
Bez sensu, stara, w ogóle nie myślisz, ziomek. Dobra, uwaga, uwaga. Właśnie minęło 10 minut.
Stara, dopłacam ci drugi 1000, ale dajesz mi kolejne 10 minut.
Mogę ci dopłacić 5 minut.
Dobra.
5 minut?
Dobra.
Dobra, czyli 17 kończymy. Okej, no dobra, to w takim razie tak, 5 minut jeszcze doliczone.
Jeżeli mi oczywiście to płacę drugi dzień, jak nie znajdzie, słuchajcie, tych diamentów, to 2000. 2000 dostanę za siedzenie obok i patrzenie się i rozmawianie z wami, słuchajcie, więc ja jakby... <laughs> Essa, moi drodzy, tak się wygrywa, tak się wygrywa, możecie tak robić, słuchajcie, swoim rodzeństwem, polecam bardzo serdecznie.
Essa, byczku.
No idź w lewo na przykład, no stara, ja ci tyle już pomagam, ja ci tak już bardzo pomagam, Eliza, a ty cały czas w ogóle nie wiem, no zamiast kopać się, to chodzisz gdzieś.
Idę w lewo! To jest prawo!
Bez sensu, byczku.
No.
Po prostu musisz się kopać cały czas i tyle. I może wtedy coś znajdziesz, ale oczywiście ja nie trzymam za to kciuki, masz jeszcze 4 minutki, także mam nadzieję, że ci się nie uda.
Swędzi mnie palec.
I ja wiem, że ci się nie uda.
Przestań.
Haha.
Nie! <laughs> Dobrze! Essa, byczku. Dziękuję, pozdrawiam.
No fuck way.
Dobrze.
Nie, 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 nie kopię jeszcze, weź, no właśnie tak, no dobra, zobaczymy ile. Ja pierdzielę!
400, 800, 900,
No way! Co to jest? Czemu tyle diamentów tu jest?
jest 1100, 1300, 1500 złoty.
300.
Jak na razie jeszcze mam czas dużo.
Nie, nie masz dużo czasu. Nie masz teraz dużo czasu, nie masz teraz dużo.
To był dobry deal, moja siostro. Kocham cię.
What the fuck się odwaliło? <laughs> Co się odwaliło? Co to się od ja nie bawiło, kurde? Odjedwabiło, nie wiem, no co jest grane, czemu?
To był dobry dealek, ty się na niego zgodziłaś, to tylko tak powiem. Lawa, gdzie lawa, tam diamenty, a ja znalazłam 15, czyli mam 1500 zł, siostro, kocham cię. Żartowałam.
Ja.
Mam hajs od ciebie, więc nie jesteś mi potrzebna.
Not cool. Czyli Eliza będzie sobie ten, z paskiem. Dobra, możemy kończyć odcinek?
Mhm.
Dobrze. Ja już nie chcę nagrywać dalej.
Ała, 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 ała.
Bo jeszcze coś, jeszcze już zaraz coś jeszcze stara znajdziesz. Ja nie chcę już nagrywać.
Dobra. Dobra, jestem zadowolona z 1500, z 1500 Eliza, matematyka, język polski.
Stara, serio? Marnujesz 2,5 minuty na znalezienie diamentów?
Jak 2,5 minuty.
No masz 2,5 minuty.
Co?
No masz 2,5 minuty i chcesz kończyć odcinek? Wiesz, że możesz znaleźć jeszcze diamenty. I ty chcesz, ty w ogóle, stara, ty w ogóle nie myślisz.
Bo ja jestem dobrą siostrą.
Jasne. To jest dobrą, stara.
No bardzo dobrą.
Tu. Dobra, no.
Nie każę ci płacić.
No dobra, masz stara, masz 2 minutki jeszcze, więc no ja jestem sprawiedliwa, prawda? Tak jak powiedziałam, to tak będzie. Jutro nagrałam odcinek, że tyle ile ja znajdę diamentów, to tyle ty mi płacisz pieniędzy.
Lol, nie.
No tak.
Nie.
Tak zrobimy, moi drodzy.
Ej, coś mnie swędzi, bo byłam na polu i mnie pogryzły tak komary, że szok.
Wow, Eliza była na dworze. To jest szok. Nie chwal się już tak tym, nie flexuj się, stara.
No.
To nie jest stara. Jak wyjdziesz raz na miesiąc z domu, to wiesz, to...
Wychodzę codziennie z domu i przecież ja chodzę do szkoły, nie to co ty.
Ja chodzę codziennie do szkoły. Ja, słuchajcie, bardzo jestem pilnym uczniem. Bardzo pilnym uczniem.
Tak.
Kto miał paseczek każdego roku?
Ja mam
Ja.
też! Dobra, słuchaj, kop się, bo tutaj gadamy.
Ale ja też mam pasek każdego roku.
<laughs> A jaką masz średnią, stara? To jest nieporównywalne do mojej.
Wysoką mam średnią i czwartej.
Jaką miałaś w czwartej klasie średnią?
Dobra, weź <laughs> wypieprzaj.
Wiecie, kto miał wyższą? Wiecie kto?
W czwartej klasie może tak.
I w piątej? I w szóstej?
W piątej nie miałaś.
W piątej klasie też miałam. Miałam prawie taką samą jak w czwartej.
Nie.
Słuchajcie, ja jestem taki mózg po prostu operacji.
Nie miałaś.
Taki mózg operacji. A wiecie, jaka jest moja technika? Siedzenie i słuchanie po prostu. Słucham nauczycieli, ja się uczę, słuchajcie, na lekcjach. Ja to polecam wam, nie musimy się uczyć w domu.
Tu umiesz siedzieć?
Więc naprawdę mega polecam. Tylko że nie polecam na przykład, jak siedzicie na matematyce ze swoją przyjaciółką, która ciągle gada i ciągle was rozprasza, więc nie pozdrawiam jej.
Dokładnie tak.
Nie pozdrawiam. Więc no, to jest, słuchajcie, kiepskie, to jest bardzo kiepskie, bo niestety nic nie idzie w ogóle zrozumieć na tych lekcjach, ale tak, masz jeszcze jedną minutę, stara, więc no nie wiem, słuchajcie, czy znajdzie te diamenty, czy nie znajdzie.
Potwierdzam. Obstawiasz czy tak, czy nie?
Ja mówię, że już nie, że już swoje szczęście wyczerpało.
Jak dobrze obstawisz, to dam ci stówę.
No to mówię, że nie znajdziesz diamenty. Diamentów.
Diamenty.
Diamenty. Diamenty.
Dobra.
Nie znajdziesz diamentów i koniec, kropka, nie ma w ogóle takiej możliwości, także słuchajcie, no, winner jest tylko jeden.
No, dam ci stówę.
No dam ci. Ja ci dam.
Ty mi dasz 1400 zł.
1400 zł, a ty mi dasz jakby o stówę mniej ci płacę, tak?
Tak, no. Jak dobrze obstawisz, nie?
No dobra. No i słuchaj, masz 20 sekund. Czy znajdziemy diamenty, czy nie znajdziemy? Ja nie mogę, tylko nie to. Nie, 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 nie. Ja teraz się patrzę. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Diamenty!
Koniec.
O,
Eliza otrzymuje 1500 zł ode mnie w takim razie, słuchajcie.
1400.
No tak, 1400. A ja teraz ci pokażę, że no stara, no jakby, gdybym ja była na twoim miejscu i bym miała tak mało czasu, ja bym zrobiła sobie taką akcję. Taką akcję i bym, słuchaj, tak zaczęła szukać tych diamentów, no po prostu ty, a ty w ogóle nic, nie? Ty sobie nie zdajesz, w ogóle tylko tak, no trudno. 15 sekund to sobie pójdę gdzieś tutaj, w prawo, w lewo. I tyle tak naprawdę. I nic, nie? Ale no dobra, słuchaj, twoja decyzja. Więc jeżeli chcecie więcej, wiem, takich odcinków, to słuchajcie, koniecznie łapkujcie, subskrybujcie, wbijajcie koniecznie do opisu, ja tam są wszystkie nasze SocialMedia.
Wyrzuciłeś kilów. Dokładnie.
Instagram zwłaszcza, słuchajcie, wbijajcie Milkacz przez 2A, Eliza Szypula, więc słuchajcie, koniecznie wbijajcie tam. Widzimy się już jutro o godzinie 18:30, jeżeli chcecie więcej, no to wiecie, łapkujcie. No i co, no i życzę wam udanego weekendu, bo w końcu sobie zasłużyliście po tej ciężkiej nauce w szkole.
Dokładnie.
Także siema, elo, do jutra, widzimy się później, pa pa.
Hejka! Bye.
A, i kupujcie rzeczy ze sklepu, bo są bardzo, bardzo fajne.
Dobra. Bye. Pa!
Yo!